Skoro może być papież samochód, to może być też pies ministrant. Taka jest moja cecha. Ce, te, co Taka jest moja teza. O. Dobra. Um, lecimy um, z segmentem o psie ministrancie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To nie jest tak, że ja bardzo pragnę nagrywać tego typu odcinki YouTube'owe jak ten. To nie jest tak, że mam ochotę usiąść i poszukiwać w czeluściach internetu jakieś profanacje, jakieś wykrzywienia liturgiczne, ale chcąc, nie chcąc, niemal w każdym tygodniu przelatują mi przed oczyma różnego rodzaju przegięcia eucharystyczne. I powiem szczerze... Dobra, dobra, po prostu zobaczyłeś jak laska na TikToku twerkuje do czołówki z życia na kredycie. Można się załamać. To znaczy, ja próbuję wejść w skórę przede wszystkim tych księży, którzy dokonują tego typu działań pseudoliturgicznych. Rozumiem, że chcą przyciągnąć wiele osób do kościoła, że chcą dzielić się tak do końca nie wiem, czy właśnie wiarą. Może teraz jestem okrutnym sędzią, ale jeżeli ktoś wierzy, że najświętsza ofiara. To nie jest jakaś zwykła uczta, tylko uobecnienie Golgoty, gdzie umiera Pan Jezus, gdzie nasz Pan z wstaje. I jest to tak, uczta, ale w wymiarze. Dobra, ale chcę psami psa mi pokaż lepiej. Ja tu po to przyszłam. odprawiona, przepraszam, ale ta nieszczęsna Msza Święta na stadionie w Łodzi. Nie będę się powtarzał, jakby co odsyłam do tego mojego odcinka YouTube'owego sprzed lat. Ja tam wyraźnie powiedziałem, że to, co nastąpiło w czasie tej mszy świętej, to było coś, co naprawdę zabolało wielu wierzących ludzi. I ja rozumiem pozytywne i dobre, głębokie i mądre intencje przyciągnięcia także młodych ludzi do kościoła. Ale właśnie w tym odcinku YouTube'owym mówiłem, że w obecnych czasach przeżywamy pewien problem, jakiś niepokój. Tu obok ma film zatytułowany Ja się chyba nie nadaję na księdza. Może. I to powinien robić nie tylko każdy ksiądz, każdy biskup, ale każdy wierny świecki. Natomiast katechizacja, oczywiście, homilia, kazanie, rekolekcje, to jest rodzaj mowy motywacyjnej. Czyli podnosimy ducha w górę serca. Ale nawet jakby kazanie było mizerne, to ci, którzy są nam przy świętej, wierzą, że są na Golgocie i im to wystarczy. Nawet Dobra, dawaj pieska. Nawet jak ksiądz nie potrafi głosić Słowa Bożego. Robi to tak, jak umie, ale profanując w intencji przyciągania innych do kościoła. No i teraz, pierwsza rzecz. Jezu, wiecie, kiedy przychodzi do pierwszej rzeczy? Filmik ma 17 minut. Jest minuta 9, 44 sekundy. I on dopiero zaczyna od pierwszej rzeczy. W mediach krąży euforia na tym rzecz jednej z parafii brazylijskich. Zdaje się, że już we Włoszech to jakiś czas temu też widziałem. Ministrantem jest, uwaga, pies. Oh. Helię! Yeah. Boże, i to jeszcze gdzieś w Brazylii. I on naprawdę aż tak go boli, myślałam, że to chociaż gdzieś w Polsce jest. Jak wspaniale, ile lajków, ile serduszek. Do takiego kościoła też bym chętnie chodziła. Aha. Sorry, jeżeli A, z powodu pieska ubranego w jakąś komrze, czy kwarium albę, ty idziesz do kościoła... On to pewnie, że idę. <laughs> Jak on próbuje bagatelizować pieska ubranego w jakąś komrze, może nie umniejszaj jego służby, co? Patrz, jak on z... służy <grystanie> tutaj, To czegoś nie pojmuję. Rozumiem, jeżeli z powodów ewangelizacyjnych ty najpierw a, idziesz a, do pieska, ale jeżeli a. się później nie zachwycisz Chrystusem, to niczego nie pojmujesz. Ale ten piesek nie może być obecny nam przy świętym. Jeżeli chcę zewangelizować innych ludzi, to muszę ich zaprosić, na przykład, na poświęcenie zwierząt w Dzień Świętego Franciszka. I mimo, że rzeczywiście on jest kojarzony jako patron zwierząt, ludzie zapominają, że miał stygmaty, że przede wszystkim głosił Chrystusa, ale dobra, dla celów ewangelizacyjnych. Ja również to praktykuję, że raz w roku zapraszam parafian ze zwierzętami i święcę te zwierzątka. Nie w kościele. <grym> Jesteś w tym coraz lepsza. Nie mogę, jak niektórzy są zachwyceni na czacie, a niektórzy absolutnie przerażeni. <grym> Nie wiedziałam, że już tak dobrze zadziała. Czajcie jeszcze raz, jak po prostu sobie wsypuję ten proszek bezpośrednio do mordy. Jak to szczela! <laughs> I love it. I dokładnie coś takiego było w tych czekoladach. To było jakby połączenie, wiecie, mięciutka rozpływająca się czekolada i nagle się strzela. To było, to było super. To było super uczucie. W ogóle po pogardą mówi, że no jak już nie proszą, to ja już, już święcę te zwierzątka. Niech będzie, że święcę te zwierzątka. Mm, ale nie w kościele. Tylko na terenie przykościelnym. a zwierzęta święcę również na kolędzie. To psa, to kota. Czemu nie? Bo to też ma wymiar ewangelizacyjny. Natomiast, o no właśnie te lajki, serduszko, bo ksiądz postanowił, że piesek będzie ministrantem. Zresztą sami zobaczcie. Czekajcie, bo tu jest ważne. Pierwsza gwiazdka to gwiazdka typu cwaniak. Patrzcie, jest gwiazdka typu cwaniak. Hmm. Hmm. Oglądamy pieska. Czy ten ksiądz wie, czym jest musza święta? Że to jest Golgota? Teraz ten piesek przychodzi i się łazi. Hmm. Ja rozumiem. Mógł być nawet pies pod krzyżem. Mógłby. Czy to jeszcze jest Golgota, jak chodzą po niej psy? Ej, macie rację. Zanurzę gwiazdkę w proszku do strzelania. A tu jest gwiazdka typu Bobas. Nienawidzę tych gwiazdek. Zjem go zaraz. Yes! Patrzcie, jaki ma smoczek. Nienawidzę go. Zanurzę go w proszku. I teraz. Mmm. Oh, mm. oh hell yeah! That's it. Mhm. Mm to, to, uczucie... oh, to jest to uczucie. O, mm -hmm. mm. Mm, oh, fuck To jest to uczucie, o które mi chodziło. Mhm. Mmm. Supreme. O, fuck ale ten ksiądz się zachowuje tak, jakby nie rozumiał, czym jest Musza Święta. Dobrze, w salce z tym pieskiem sobie bądź. Uśmiechaj się do niego. Kiwaj do. Jaki łaskawy, no już uśmiechaj się do tego psa, uśmiechaj się. Tych, którzy przyszli na spotkanie, jakieś modlitewne biblijne, ale jeśli zapraszasz kogoś na mszę świętą, powiedz, że tu nie będzie show, nie będzie widowiska. Nie będzie oklaskiwania dokonań ludzkich, tylko stajemy na Golgocie. I tu będę poważny. Tu będę wy wymagał... Ale pies to nie jest mm, nie jest osiągnięcie ludzkie. Pies to takie... Psa to Bóg zrobił. Więc to oklaskujemy raczej mm, osiągnięcia boskie. o szacunku... Tutaj będę wymagał adoracji. Tutaj będzie ciało Chrystusa, tu będzie Duch Święty, który wstępuje do chleba żywego. No, będzie ciało Chrystusa i będzie Duch Święty, który wstępuje do, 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 do ciała żywego, i będzie też pies. I tu wymaga się kultu i olbrzymiej miłości. No przecież to są oczywiste. Bóg to wilka stworzył? Psa trochę rzeczywiście człowiek. A kto człowieka stworzył, jak już tacy jesteśmy? ...wistości, które jakbym głosił z 10-15 lat temu, to by powiedzieli, ale no, ksiądz wygaduje. Może już 10 lat temu nie. A ja dzisiaj o takich sprawach mówię. A samochód to poświęci nie narzeka? Ale on by ci odpowiedział, że samochód poświęci na terenie kościelnym, ale nie w samym kościele. Nie w trakcie mszy. No i samochód by nie służył do mszy. Nie był nazwany ministrantem. Chyba, że byłby to samochód e, z, z Cinematic Universe e, mm, f, filmu Auta. Wtedy to, e, to inna kwestia, ale jakoś nie widzę, żeby, żeby ksiądz Daniel Wachowiak e, czepiał się tego, że w filmie auta e, był e, papież samochód. Skoro może być papież samochód, to może być też pies ministrant. Taka jest moja cecha. Ce, Ta? Co? Ja? Taka jest moja teza. O. Mówię i wielu katolików jest zdziwionych, szczególnie tych o usposobieniu liberalnym, ale się ten ksiądz ciągle czepia, ciągle się czepia. No ale tak jak powiedziałem na początku tego odcinka, to nie jest tak, że ja siadam i wyszukuję tego typu spraw. One przelatują przed oczyma, czasami też w swoich mailach czy sms przysyłacie mi linki do tego, co się dzieje. I druga, druga sytuacja. Tym razem w Czechach. Pod koniec stycznia została odprawiona msza święta gdzie, gdzie? w gospodzie. W gospodzie która należy do opactwa benedyktynów w stolicy Czech Ksiądz Marek Wacha który od 18 lat był duszpasterzem akademickim postanowił tę mszę świętą celebrować w taki sposób że ludzie siedzieli w tej gospodzie zamawiali piwo Wino, jedli. Bo on powiedział, no, chciałem przyciągnąć przede wszystkim tych, którzy by się nigdy w kościele nie pojawili. Czy wino w trakcie mszy to jest naprawdę taki grzech? Bo ja, ja byłam uczona inaczej. Wiedziałabym, że był to wręcz stały element. Ja powiedziałbym temu księdzu, dobra, zrób to, ale nie nam przy świętej! Adunia Nunia, 10 zł. Pozdrawiam Adrianka, który komentuje mecz i nie może oglądać streamka na rzutniku. Ajajaj, Adunia Nunia, dziękuję, pozdrawiamy Adrianka. Zrób nabożeństwo, zrób spotkanie modlitewne, zrób pogadankę biblijną, dlaczego Eucharystia... Czy on nie rozumie. Muszę, żeby przyciągnąć młodych do kościoła, mógłby zrobić pogadankę biblijną. No przepraszam bardzo, czy ktoś by nie przyszedł na pogadankę jest Kwestia, która jest ucztą, jaką zrozumie tylko ten, który już przyjął Chrystusa do swojego serca i jest po sakramencie chrztu, czy pierwszej komunii świętej, czy bierzmowania. Ktoś, kto ma Dystans, oddalenie duchowe od Jezusa czy Kościoła nie pojmie, czym jest musza. A to, w jaki sposób ją sprawujesz, jest albo wielkim świadectwem, albo antyświadectwem tego, czym jest musza. Księża w ten sposób rozwalają Kościół. Ksiądz Wacha, upomniany przez ordynariusza praskiego również po wielu protestach katolików czeskich, którzy byli zgorszeni tym, co się stało w tej gospodzie, dorzucę jeszcze jedną rzecz. Kazanie. Ej, to be honest, ja myślałam, że to byłam sza w takim totalnej, wiecie, karczmie, że była taka biba, że tam grała jakaś kapela, że ludzie faktycznie mieli jakieś, wiecie, piwsko, kieliszki, jakaś golonka. A tu po prostu to wygląda jakby byli faktycznie w kościele, tylko kilka osób ma jakąś szklankę przed sobą. Głosiły dwie osoby. Świeckie. Nie ksiądz. No, bo fajnie tak jest nowocześnie. Taki modernizm wkrada się, żeby wszyscy poczuli się aktywni na mszy świętej. Dobrze, zrób pogadankę biblijną w salce. On to... znowu o tej pogadance biblijnej w salce. Osoby mówią, ale msza święta to jest słowo, które staje się ciałem, to przynależy do tego, który jest ofiarnikiem, a nie showmenem. A Ewangelię kto przeczytał? Były ksiądz. Jakie to fantastyczne! My nikogo nie odrzucamy, nikogo nie skreślamy. Co? Dlaczego on tu mówi z taką ironią? Dlaczego mieliby odrzucić byłego księdza? Co? Nie ma chyba czegoś. Sorry, ale chyba nie ma czegoś takiego w katolicyzmie, jeśli nic mi się nie myli, że wyrzucamy ze wspólnoty kościoła kogoś, kto y, przestał być księdzem. Nie? Jak. Jak robisz te śluby kościelne, to nie masz prawa em, zmienić swojej drogi życiowej, rozmyślić się, jednak stwierdzić, że Twoim powołaniem jest, nie wiem, założenie rodziny, a nie służba mm, kościelna? Nie, ja po, przepraszam, że ja już nawet sarkazmem... Gorszy jest były ksiądz czy pies ministrant? <gorszy> czy ironią wypowiadam się. A czy ja, który godnie chcę sprawować przynaświęczą ofiarę, lekceważę byłego księdza? A czy ja, który nie dopuszczę świeckiego domówienia kazania, lekceważę moich parafian wiernych? No pewnie, że nie, ale tu. Ale ten były ksiądz nawet nie mówił kazania, nie? Tylko czytał Ewangelię. I jeśli dobrze pamiętam, to Ewangelię to czytałam nawet ja na komunii, więc. Sorry, ale chyba każdy może. Zaryzykowałabym wręcz tezą. Wiecie, ja tam nie znałam Jezusa osobiście. Chociaż pewnie niektóre osoby z czatu powiedzą wam inaczej, żartując sobie z mojego podeszłego wieku. Ale ja myślę, że jakby on usłyszał na przykład albo zobaczył, że jego nauki czytają, nie wiem, byli księża, czytają faryzeusze, czytają prostytutki, czytają trendowaci, czytają e, grupy wykluczone z ram społeczeństwa. Chyba by mu się spodobało. Z tego co wiem o typie. możecie to robić, ale nie tu. Bo msza święta to jest Golgota i pusty grób. Jak można tego nie pojmować? Ksiądz Wacha, upomniany przez ordynariusza Praskiego, czy będą jeszcze jakieś Jezus sam był faryzeuszem? to jest odpowiedni czas, żeby się przyznać, że nie mam pojęcia, czym jest faryzeusz? Kary na niego nałożone, to już zależy od jego ordynariusza, bo należy do diecezji Brno. Olbrzymia dyskusja w Republice Czeskiej na ten temat. Oczywiście, że wielu niewierzących, nieochrzczonych wstawia się za księdzem Markiem, mówiąc, on jest taki nowoczesny, taki wspaniały, taki ludzki. Gdyby Kościół miał taką twarz jak ksiądz Wacha, to by wszyscy chodzili do Kościoła. Ja nie wierzę w takie, tego typu gadanie. Ksiądz Wacha powiedział: Bardzo ważne pytanie na czacie: Czy Jezus by się zgodził, żeby pies czytał Ewangelię namszy? Że mu zależało, żeby przyciągnąć jak najwięcej ludzi do kościoła, on by zrobił jeszcze raz to samo. To znaczy, że niczego nie pojmuje. I tego typu działania rozwalają kościół. Bo jeszcze raz powiem: ewangelizuj księże Marku. Księże z tej Brazylii czy z Italii, ewangelizuj. Ale w czasie mszy świętej masz golgotę i nie wolno ci się zachowywać jak pajac i błazen. Srał pies kule, jak papieską bulę. Pisze Bohrab. Bo tu umiera Jezus. Czy ty to widzisz? <laughs> Czy twoje oczy wiary tego nie dostrzegają? Nawet katechumeni musieli czekać do momentu chrztu, by być na całym przyświęceniu. Zrób w gospodzie z psem ministrantem, z żurawiem i sroką... Z żurawiem i sroką nawet. Ubraną w albę jakieś spotkanie modlitewne. Ale z mszy. Nie rób widowiska. Nie rób. No tak. Nie spodziewałem się, że taki filmik będę musiał jeszcze w dzień pański wyprodukować. Jeszcze w Dzień tak Pański. Czy, czy on nagrywa taki film w Dzień Pański? Czy, czy tak wolno? Ten film powstaje również po to, żeby to sygnalizować. Bo ja wierzę, że między innymi tego typu wypowiedzi spowodują, że się w kościele oczyści przestrzeń ze zła. Które się wdziera nawet w dobrych intencjach wielu księży i świeckich. Niech Pan Bóg Was błogosławi. Ojciec i syn i duch święty. Amen. Jak on tak robił, ojciec i syn i duch święty, to poczułam się jak w tej scenie z ostatniego filmu Duna z Timothy Szalametem. Jak Timotę w ostatniej walce do mm, do tego. Jak się nazywa ten hot łysy z Dune? O ma takie hot imię. <laughs> Dała czat. Lisan Algae, to się Timote nazywał. Fade Raufa, fej. Więc Timote idzie walczyć z Fade Raufą i staje przed nim i robisz tyletem tak. Made a knife chip. And shutter. I Fejd ma takie. Uh, yeah, uh -huh, sure, yeah. My tie knife, chip, and shutter. Um, i, I tak mam od oh, księdzy odpowiedzieć też, Nie. Yeah. Mm. Z ojcem. Z ojcem, duchem. Mm. Jako Elvis Presley był hot dopiero? Nie. Nie, był hot tylko jako fade Fade Raufa w książce nie był łysy, shut up. Teraz jest łysy. Teraz jest hot.